Człowiek ma tylko jeden obowiązek: być szczęśliwym. Jest to boskie prawo i wymóg, jaki stawia Ojciec przed wszystkimi. W drodze swojej duchowej ewolucji, kiedy dążymy do człowieczej doskonałości, istnieje kilka parametrów, których spełnienie przybliża nas do osobistej doskonałości, którą byliśmy w momencie powołania do istnienia. Powołanie do istnienia daje odwieczne prawo do radości, szczęścia, kochania i bycia kochanym oraz korzystania z wszystkich dóbr tego świata przy drodze otwartego serca. Prawdą jest, że ludzie kierujący się sercem na tej planecie nie potrafią tego osiągnąć, a wysiłek, jaki w to wkładają, jest nieadekwatny do nakładów pracy. A dlaczego? Bo tu od tysiącleci wypacza się prawo i prawdę Ojca Odwiecznego, zastępując ją podrzuconymi treściami i koncepcjami, które zamykają ludzi w iluzji poprawności. Metod pracy nad sobą, a tym samym prowadzi się ich w przeciwnym kierunku. Ta planeta jest zarządzana przez siły przeciwne ewolucji ludzkiego ducha i ma tu armię swoich reprezentantów, którzy na każdym kroku udowadniają, że dobro i droga otwartego serca jest dla naiwniaków. Przyszliśmy tu przekonać się o swojej potędze, a nie klęczeć przed innymi i drżeć przed Bogiem. Ta planeta dotąd była odcięta od właściwej wiedzy, którą zręcznie dawkowano i przeinaczano w taki sposób, aby ludzie myśleli, że jest jedyną wykładnią prawdy. Wszystkie informacje zostały ludziom dostarczone, więc nie mają własnych. Jeśli człowiek nie wie o tym, czego nie wie, to do głowy mu nie przyjdzie, że i on, świat, zasady go tworzące mogą wyglądać inaczej. A to przekłada się na prosty fakt, wszystko, co możemy osiągnąć dla siebie i świata, może biec zupełnie innymi torami. A niestety dostarczonymi informacjami się manipuluje. Aby ukazać całość, nim zejdziemy na planetę Ziemię, trzeba zacząć od początku, ponieważ z tego wynika wszystko. Jest to niezwykle istotne, ponieważ stykamy się z siłami po drugiej stronie życia, światem energetycznym i duchowym. Są też pasma pośrednie energetyczno-duchowe i duchowo-energetyczne i są one niezwykle bogate, a ich funkcjonowanie złożone. Tam są różne poziomy i płaszczyzny oraz różny rodzaj istot. Część z nich działa tu, z nimi się stykamy. Dlatego człowiek powinien nauczyć się rozpoznawać siebie i każdą osobę na tej planecie. Jest to niezwykle istotne dla tych, którzy przy otwartym sercu dążą do spełnienia i radości. Oni, jak i egoiści, ludzie pozbawieni wartości i jakichkolwiek zasad, posługują się tą samą semantyką. Mówią kocham, a w obu przypadkach oznacza to zupełnie coś innego. Dla tych pierwszych jest to chęć tworzenia w oparciu o opiekę, troskę, szacunek, radość. A w przypadku tych drugich chęć podporządkowania, ustawiania innych pod swoje standardy, narzucanie własnych wizji świata, wykorzystywanie itd.
Różnorodność w intencji tworzy dramaty. Ludzie powinni nauczyć się nie korzystać z wiedzy innych i traktować ją jako coś otwierającego, wprowadzającego w dany temat. Wynika to z prawa do kreacji, wolnostanowienia i wolnostojeństwa. Życie powinno być przede wszystkim indywidualną przygodą, podczas której budujemy swoją moc i odkrywamy siebie. Tu nie chodzi o pogoń za ideałami, bo one nie istnieją. Chodzi o to, aby dążyć do wyrażenia sobą Boga przy drodze otwartego serca. Stać się mistrzem własnego życia, a nie życia drugiego człowieka. Bogiem nigdy nie będziemy. W poszukiwaniach własnej drogi musimy się nauczyć poprawnie widzieć i interpretować ten, jak i duchowy świat. Jako istota wielowymiarowa po prostu musimy sięgać po wyższą część samego siebie, aby zjednoczyć się na poziomie duszy i ducha, aby stać się na tyle silnym i ściągać oraz poprawnie interpretować podpowiedzi przychodzące od naszego wnętrza. Zatorzone kody i węzły energetyczne nie pozwalają ludziom wzbić się na wyższe poziomy samego siebie. Tak odcięty od znacznej części samego siebie błądzi, korzysta z ciał niskoenergetycznych do piątego wymiaru i analizy kacapołów, które sterują jego myśleniem. Czas odrzucić strach, odzyskać wolność i przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy.